Witajcie kochani na moim kanale w nowym projekcie Denko kolorówkowym i zarazem także ostatnim projekcie Denko kolorówkowym w dwa tysiące dwudziestym roku. Słuchajcie, ja już tu sobie wszystko wyłożyłam i nie wierzę, że aż tyle produktów zużyłam w przeciągu kilku miesięcy. No ale jest się czym pochwalić, więc żeby nie przeciągać, lecimy i zacznę od produktu, który ja używałam jako bazę. Niektórzy używają go jako rozświetlacz. Ja wolałam po prostu jako bazę rozświetlającą. Jest to produkt od Charlotte Tilbury, nazywa się Hollywood, Hollywood Flawless Filter. Mój był w odcieniu dwa Clair. Popatrzcie, jak wszystko jest zajechane. Buteleczka szklana. I powiem Wam, że jakbym jeszcze tutaj próbowała pogrzebać, to na pewno jeszcze o, coś bym wyciągnęła. Natomiast no ja wyciągnęłam tutaj em, ten stoper, który był i używałam, używałam, aż w końcu uznałam produkt za zużyty. I jeżeli o to chodzi, jak sprawdzał się jako baza, całkiem, całkiem ok. Rzeczywiście ładnie rozświetlał e, podkłady, natomiast nie dogadywał się z każdym podkładem. E, Czy wrócę do tego produktu? Nie. Słuchajcie, e, znam dużo lepsze bazy, dużo tańsze. Ten produkt nie wywarł na mnie zupełnie żadnego e, wielkiego wow. Także no, uważam, że za czterdzieści czy czterdzieści trzy euro mm, wolę kupić coś innego. Przejdźmy do podkładów. I mam, słuchajcie, aż trzy zużyte podkłady. Pierwszy jest to N Y X Born to Glow e, i mój był w odcieniu Light. To był bardzo fajny podkład. Mi się podobało to, że em, opakowanie jest bardzo miękkie, można było bez problemu e, zużyć e, do końca. Natomiast na przykład właśnie ten podkład nie dogadywał się z tym em, z Hollywood Flawless Filter od Char- Charlotte Tilbury. Mm. Nie wykluczam, że jeszcze kiedyś do niego wrócę, bo podobał mi się, naprawdę go lubiłam. E, tutaj mam Rimmel e, Lasting Radiance em, Medium Coverage Anti-Pollution Foundation w odcieniu zero dziesięć Light Porcelain. E, właśnie syreny się włączyły, gdzieś się pali, mam nadzieję, że nie będziecie tego słyszeć. E, w każdym bądź razie, słuchajcie, zużyty, wygrzebany na tyle, ile się dało. Uwielbiałam zarówno jego poprzednika, jak i ten. Bardzo, bardzo chętnie łączyłam razem z podkładem od Bell e, Aqua Jelly Makeup i dawało mi to idealne krycie dla mnie.
I idealny kolor i przepiękne rozświetlenie, naprawdę coś fantastycznego. I także tutaj e, pewnie do niego jeszcze e, wrócę kiedyś, tylko nie wiem kiedy, bo mam jeszcze kilka podkładów, e, które aktualnie zużywam i e, też chciałabym zużyć. No i tutaj ostatni podkład to jest Too Faced Peach Perfect e, Comfort Matte Foundation. I to było, to był podkład, słuchajcie, o pojemności czterdziestu ośmiu mililitrów w odcieniu Porcelain. Jak go kupiłam i zaczęłam używać, uwielbiałam, ale jak została mi w nim końcówka, to już tak raczej nie bardzo, a wiem, że on był kiedyś w moich ulubieńcach. Ja go po prostu długo miałam. E, pompeczka, wszystko się ładnie wydobywało, nic mi się nie zacinało, natomiast uważam, że nie był to odcień Porcelain, bo on był dosyć ciemny, także do tego podkładu raczej nie wrócę. Do tego, pomimo że wiele osób twierdzi, że daje on matowe wykończenie, nie wiem, na mojej twarzy matowy nie był. Był taki lekko rozświetlający, natomiast był długotrwały. Co my mamy dalej? Słuchajcie, może korektory, bo mam dwie sztuki i e, oba są z Essence. Pierwszy, który już też kiedyś miałam i naprawdę uważam, że jest to dobry, tani i, i ogół, ogólnie dostępny em, korektor. Mianowicie jest to Camouflage Plus Healthy Glow Concealer Waterproof Vitamin Complex. Jego jest tutaj, słuchajcie, pięć mililitrów. Naprawdę, naprawdę fajny, z tym, że trzeba uważać. Popatrzcie, tutaj też wyciągnęłam stoper. Ja wszędzie wszystko wyciągam, wszędzie stopery wyciągam. Em, trzeba uważać w szafie Essence, kiedy go chcecie zakupić, ponieważ, je, ponieważ, Boże, jest jeszcze taka sama identyczna wersja, ale matowa. Tego matowego chyba nie miałam, ja chyba zawsze tego kupowałam. Bardzo fajny odcień to jest um, dwadzieścia Light Neutral. Co tu dużo mówić, ja bardzo, ja w ogóle od Essence e, lubię e, korektory, bo one, jak mówię, są tanie, są dla mnie ogólnie dostępne i robią, co mają robić. Ja nie potrzebuję korektora, słuchajcie, który em, zrobi mi, e, e, zakryje nie wiadomo jak dużo, bo ja e, szczerze powiedziawszy nie mam nie wiadomo jak wielkich cieni. Owszem, czasem się zdarza, e, ale generalnie moja okolica oczu jest całkiem, całkiem ok. A drugi to był z limitowanej edycji High Beauty, ale z tego, co mi się wydaje, to wszedł on do standardowej sprzedaży i chyba można go kupić e, normalnie. Natomiast no ja wtedy kupowałam, kiedy był w limitowanej edycji i to był Under Eye um, Brightening Concealer w takim różowawym odcieniu, który też bardzo, bardzo fajnie się u mnie sprawdzał. Ja lubię tego typu korektory, na przykład teraz mam znowu w użyciu od Trend It Up z taką gąbeczką, e, właśnie taki łososiowy i one mi w zupełności wystarczą, także no, do tego z Trend It Up lubię wracać. Do Essence lubię e, stosować różne. Co my tu dalej mamy? Może przejdziemy do pudrów i słuchajcie, nie wiem, nie wiem jakim cudem ja to zrobiłam, ale rzeczywiście zużyłam, słuchajcie, trzy pudry sypkie i trzy w kamieniu. Pierwszy puder sypki, który uwielbiałam głównie za zapach, był to Vibo Mood Translucent Baking Powder, którego ja akurat do bakingu nie używałam. Jak wiecie, ja wszędzie wyciągam te, te, te siateczki, stopery i tak dalej, bo ja lubię sobie gąbeczką po prostu maczać w pudrze i nakładać pod oczy, bo generalnie pudry sypkie używam w dużej mierze tylko i wyłącznie pod oczy. I ten miał przepiękny taki waniliowy, ciasteczkowy zapach. I nie wykluczam, że do niego wrócę, ale to wiadomo, dopiero jak będę w Polsce, jak będzie można znowu do Polski <laughs> jeździć i będzie on dostępny. Jego pojemność to czternaście gram i uważam, że te trzydzieści, trzydzieści parę złotych to cena jak najbardziej ok. Natomiast tutaj mam już dwa wysokopółkowe. Tego skończyłam wczoraj, słuchajcie. I to już jest moje kolejne opakowanie, bodajże trzecie. Becca Hydra Mist Set and Refresh Powder, którego pojemność jest dziesięć gram. To jest ten, który, o, mógłby Was oświecać. I to jest właśnie um, ten puder, który daje takie uczucie mokrości. Pod jednym z ostatnich filmików, kiedy wspominałam o tym pudrze, jedna z Was e, mi napisała, że, to, e, że ten efekt zanika, kiedy przez to, że ja wyciągam te ochronne siateczki. Nie, słuchajcie. Mój pierwszy puder miał cały czas tą siateczkę i stało się dosłownie to samo, jak przy drugim, jak przy trzecim opakowaniu. To nie ma znaczenia. E, po prostu no... E, To, to ten efekt zanika po jakimś czasie i to już nieraz słyszałam od różnych osób, czytałam w internecie, że właśnie większość osób na ten, na to zanikanie tego efektu e, narzeka i to jest w sumie jedynie taki, jedyny taki duży minus tego pudru. E, Ale ogółem na pewno do niego jeszcze wrócę, bo go bardzo lubię. I produkt, który zużyłam, który używałam bardzo długo, który na pewno nie kupię ponownie, jest to Charlotte Tilbury Magic Powder Under Eye and Face.
E, Soft Focusing Light Diffusing e, Loose Powder, którego było trzynaście e, gram. I tak, puder sam w sobie był bardzo, bardzo fajny, ale jego zapach odrzuca mnie niesamowicie. Ja miałam w odcieniu e, dwój, w numerze dwa Fair Medium. <clears throat> Jak mówię, fakt, <clears throat> fakt faktem, że tą okolicę pod okiem on blurował, natomiast no, ten zapach był dla mnie po prostu nie, nie do przejścia i to nie był zepsuty puder. Em, natomiast no on, wiecie co, pachnie, się to nawet zapachem nie mogę nazwać. On daje czymś starym, suchym, no nie wiem, bardzo nieprzyjemny zapach. I z tego co wiem, też kilka osób narzeka na ten zapach, dlatego miałam, był fajny, sprawdzał się, ale na pewno nie zakupię ponownie, chyba że zmieniliby zapach. Dalej mam dwa pudry w kamieniu z Essence. Pierwszy jest z tej samej limitowanej edycji High Beauty, co ten tutaj um, concealer. I on był w e, odcieniu zieleni, e, dzięki czemu on e, ładnie korygował, e, jeszcze może można gdzieś zobaczyć, e, ładnie korygował koloryt, natomiast nie zostawiał, wiecie, takiego zielonego, zielonej poświaty na twarzy, nie, to znikało jakby, wchłaniało się, więc był bardzo, bardzo fajny. No i tutaj mój ulubieniec All About Silky Matte Fixing Compact Powder w odcieniu dziesięć Translucent Rose, czyli ten różowy. Ostatni mam właśnie w użytku, no i potem nie wiem, może zaraz siądę i będę szukać, czy jest on gdziekolwiek jeszcze w internecie dostępny, bo stacjonarnie go niestety nie ma. I na sam koniec e, mam tutaj z Oriflame z serii The One Illuskin Powder. E, jest to produkt, który ja dostałam od pana Krzysztofa w paczce. I słuchajcie, on, e, ja dobiłam w nim denka dosyć sporego, natomiast on mi, e, no nie mi, Tina mi go zrzuciła niechcący łokciem, no i on się pokruszył, więc nie udało mi się go w stu procentach zużyć, ale był bardzo przyjemny, był bardzo ładnie, mocno em, zbity, przez co był bardzo, bardzo wydajny. Tak, byliśmy przy pudrach, to teraz może e, przejdźmy do produktów do konturowania. Tutaj mam Chlip Chlip, jeden jedyny i wydaje mi się, że to jest jeden jedyny, który w tym roku zużyłam, który za to kochałam i jest to Bell e, hashtag Oh My Contour.
Według mnie idealny odcień do konturowania, ponieważ był on bardzo chłodny. Jego pojemność to było dziesięć gram, ale on był tak niesamowicie wydajny, a kosztuje naprawdę mało pieniążków. Ja go kupiłam w Biedrze za powiedzmy dziesięć dwanaście złotych, więcej raczej nie kosztował. Także jeżeli szukacie takiego naprawdę idealnego, e, nie za ciepłego, nie za zimnego, idealnego wręcz, e, produktu do konturowania, to e, rozejrzyjcie się w Biedronce. Mam także, słuchajcie, dwa blusze. Pierwszy, który był w moim projekcie Zero, jest to um, Universal Blush, e, nie, Unlimited Blush e, z Kiko. Mój był w, o numerku zero trzy. Jego tutaj jeszcze na bokach coś tam zostało, ale ja już go nie mogłam nakładać. I to był, słuchajcie, taki rozświetlający puder, em, róż o pojemności sześciu gram, który był naprawdę wydajny i bardzo, bardzo go lubiłam. A tutaj, słuchajcie, zużyłam produkt, który teoretycznie chciałam zużyć w przyszłym roku, który pokazywałam Wam właśnie między innymi w produktach, które zamierzam zużyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale że go używałam teraz, dzień w dzień, dzień w dzień, dzień w dzień od jakiegoś czasu, no to niestety zużyłam go i mówię niestety, dlatego że go uwielbiałam. Jest to marka So Susan, jest to Universal Blush. Um, nie ma żadnego koloru podanego, ani numerka, ani nic w ten deseń. W każdym bądź razie widnieje informacja, że ma cztery gramy i jest wegański i cruelty free. I to był idealny odcień, tu możecie jeszcze w kątach zobaczyć, idealny odcień, e, tu jeszcze miał lustereczko, idealny odcień na, <clears throat> na jesień i zimę, bo on był trochę bardziej taki berry, um, ciemniejszy w każdym bądź razie, zdecydowanie zupełnie inny kolor niż tego z Kiko. Natomiast, no jak mówię, niestety zużyłam go. E, być może zakupię sobie ponownie przez internet, bo tak go dorwałam e, przez internet. E, szukałam najlepszej ceny gdzieś u kogoś, ktoś sprzedawał i, i tak mi się go udało nabyć. Był naprawdę fantastyczny. Natomiast teraz używam e, innych róży, a ich jeszcze kilka mam, e, więc na razie nie kupuję niczego, ale kto wie, czy w przyszłości się nie skuszę. Co my mamy dalej? Słuchajcie. Em, produkty do brwi.
Czy wy to widzicie? Raz, może tak. Z Rival de Loop um, Super Slim Eyebrow Pen w odcieniu zero trzy Peanuts użyłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sztuk. Sześć sztuk to jest mój ulubiony, moja ulubiona kredka do brwi już od dawien, dawien dawna. Słuchajcie, kosztuje euro dziewięćdziesiąt dziewięć w e, regularnej cenie, w promocji euro czterdzieści dziewięć. Nie ma się naprawdę czym poskarżyć. Co, co prawda nie ma go tutaj zbyt wiele, nawet nie jest podane na pewno na opakowaniu, bo one się kupuje je jeszcze w kartonowych opakowaniach. Ehm, ale no, ja mniej więcej dwa zużywam w miesiącu. Uważam, że za cenę czterech euro na miesiąc to jest jak najbardziej ok. I uwielbiam, mam jeszcze dwa na zapasie e, i na pewno będę zawsze kupować. Natomiast tutaj mam jeszcze dwie kredki. Em, tutaj była Stera Naturi i tu już został taki ogryzek. Też kredka, która swojego czasu miała zadatek na ulubieńca, dlatego że ona jest taka dość woskowa, nie jest droga. To jest marka kosmetyków naturalnych, marka własna drogerii Mülla, e, którą ja no mam niedaleko, niedaleko dosyć od siebie, więc dla mnie łatwo dostępny produkt. E, I mam jeszcze chyba, nie wiem, czy jedną, czy dwie z tej marki, natomiast no ta z Rival de Loop e, podoba mi się dużo bardziej, ponieważ tą trzeba było temperować. Ta z Rival de Loop jest wykręcana, podobnie jak ta tutaj z Essence. I to było Micro Precise Eyebrow Pencil Waterproof. Tak długo już gadam chyba, że kamera mi się rozładowała znowu, znaczy rozładowała, wyłączyła po prostu. W każdym bądź razie on ma półtorej mililitrowy, e, milimetrowy, <laughs> nie mililitrowy, milimetrową e, końcówkę, rysik, tak? E, mój był w odcieniu zero dwa Light Brown. No i jak mówię, jego się także wykręcało, tu została jakaś resztka, której i tak już bym nawet na jedną brew nie mogła zużyć. Bardzo, bardzo fajny i też cena, nie wiem, coś koło dwóch euro, naprawdę rewelacyjny. I mogłabym powiedzieć, że to jest ten jakby na drugim miejscu po moim od Rival de Loop. Lecimy dalej, słuchajcie. Zużyłam z mojego projektu Zero kolorówkowego bazę pod cienie z Catrice i słuchajcie, ja tu wyciągnęłam stoper i wygrzebałam na ile się tylko dało tą bazę. Ja zużyłam W dwa tysiące dwudziestym roku dwie bazy pod cienie, co jest naprawdę sukcesem. Z tym, że ja bardzo lubię bazy, które mają, słuchajcie, em, pacynki, tak? Nie lubię baz, które muszę wykręcać i tak dalej, i tak dalej. O, uwaliłam się teraz cała. Które muszę wykręcać. I teraz mam kolejną bazę też z Catrice, też z pacynką, bo tej już chyba nie ma w sprzedaży, przynajmniej nigdzie nie widziałam. Zużyłam także jeden cień, e, do powiek, który także był w moim projekcie Zero. I był to cień z Essence z serii Sprinkled, e, Chrome Eyeshadow. I ten był w odcieniu zero jeden Venus. I to był taki, wiecie co, różowy kolor, tu jeszcze można gdzieś zobaczyć. Bardzo, bardzo, bardzo rozświetlający oko, bardzo ładny. Natomiast miał w sobie, e, dużo, wiecie, takich drobinek i lubiał się osypywać, także tutaj trzeba uważać. E, lecimy dalej. Dalej mam zużytą bazę, e, pod tusz Volume Booster Lash Primer, e, od Essence. Bardzo lubię, już kilka lat temu zaczęłam używać, potem przerwałam, teraz znowu wróciłam i na pewno będę co jakiś czas wracać. No i maskary. O, słuchajcie, jeszcze jedna kredka, więc było więcej. No, nie zauważyłam, przeoczyłam. E, I maskary, słuchajcie, maskar mam sześć. Z tym, że cztery duże, dwie małe. Zaczniemy od tych, których jest tutaj <laughs> najwięcej. I to jest chyba znakiem, że je naprawdę lubię. I jest to maskara od Rival, e, De Loop Better, e, Better Than Yours. Tak prezentuje się opakowanie. E, sama maskara ma, e, normalną, e, szczoteczkę, która prezentuje się tak o, która bardzo ładnie te rzęsy pogrubia i wyciąga, nie wydłuża, ale wyciąga. E, nie jest droga, chyba trzy i pół euro kosztuje. Fakt faktem jest bardzo niewydajna, bo mi jedno opakowanie mniej więcej na półtorej miesiąca wystarczy. E, I to już wiecie, przy takim grzebaniu, dlatego że ona dość mocno e, robią się w niej takie, takie, takie klumpy i ona się robi taka bardzo gęsta i bardzo e, źle się wtedy ją nakłada, ale ogółem bardzo fajna. No i ciężkie metalowe opakowanie. To, to ma być, e, powiedzmy dupe do maskary Better Than Sex e, od Too Faced. Tutaj mam taką e, miniaturkę. Niestety tej miniaturki długo poużywać <laughs> nie mogłam, bo strasznie szybko mi zgęstniała, no ale czego oczekiwać od e, maskary, która ogółem szybko gęstnieje i to jest jej wielki e, minus. Zużyłam także z Miss Sporty Studio Lash trzy D Volumetric Mascara, czyli maskara, która wygląda dosłownie zarówno opakowaniem, jak i szczoteczką silikonową w łódkę.
Identycznie jak maskara z Lovely, też właśnie taka sama. Ja ją e, od czasu do czasu e, kupuję, jeżeli jest dostępna w Action u nas. E, wtedy płacę za nią trzy euro, ale no ja bardzo, bardzo lubię. I ostatnia maskara. E, jest to Smashbox Super Fan, e, Fan It Out Mascara. Maskara, która od początku niesamowicie śmierdziała. Miniaturka z silikonową szczoteczką, którą często gęsto potrafiłam sobie wsadzić w oko i się nią niestety ukłuć. Do tej maskary bym na pewno nie wróciła, tym bardziej, że ja jej nie kupiłam, gdzieś tam dostałam w gratisie. Słuchajcie, mamy też dwa produkty do fiksowania. Pierwszy ulubieniec ponadczasowy Fix Plus z Maca. Chlip Chlip zużyłam, no ale powędruję do, um, do mojej torby, w której zbieram produkty do Back to Mac. I na pewno, na pewno jak tylko zostanie mi jeden produkt do fiksowania, to po niego sięgnę. A drugi to już taki typowy fikser, wiecie, który ma Wam sprawić, że makijaż będzie przedłużony, dlatego że ten tutaj ma tylko scalić tą pudrową warstwę z podkładem, natomiast ten ma przedłużać trwałość pod, nie podkładu, a makijażu. Jest to Huda Beauty Resting Boss Face Waterproof Setting Spray, który ma swoich zwolenników i przeciwników. Przeciwników głównie ze względu na bardzo penetrujący zapach. Zapas, zapach jest męski, zapach jest przez dłuższy czas e, wyczuwalny, unosi się i człowiek go czuje. Ja na początku myślałam, że się nie polubię z nim, a tymczasem zużyłam drugie opakowanie. E, I bardzo lubię i myślę, że zakupię kolejne opakowanie, ale tutaj to samo. Najpierw pozużywam część tego, co mam i dopiero wtedy e, będę się rozglądać, co potrzebuję i co zakupię. No i na sam koniec, słuchajcie, trzy gąbeczki, które wyrzucam, które są brudne, ja już ich nie myłam. E, Dwie pierwsze to Beauty Blendery, beżowy i czarny. Czarny służą mi naprawdę bardzo, bardzo długo. Beżowy też długo, ale krócej niż ten czarny. Tego już po prostu nawet nie mogłam niczym domyć, nawet w pralce się nie chciał wyprać. Także ja się ich pozbywam, one mi służyły bardzo, bardzo długo. Ja nie wyrzucam gąbek po, nie wiem, trzech miesiącach, jeżeli są dobre, dlatego że ja swoje gąbki myję regularnie i one schną mi na powietrzu, ja ich nigdzie nie zamykam, dlatego też nie mam problemów, żeby one były, nie wiem, gdzieś zgniłe czy cokolwiek innego. Nigdy nie miałam z tym problemu, także ja używam dopóki naprawdę już się nic nie da z nimi zrobić. Jak już mają dziury, wyglądają źle i nie dają się domyć, to wtedy rzeczywiście się ich pozbywam. A tutaj z Real Techniques um, Gąbeczka i co mogę powiedzieć? Raz, że też jej nie mogę doprać, a dwa, że stety, niestety oni zmienili jakby formułę tych gąbeczek i te starsze były dużo lepsze niż te nowe. Te nowe są mimo wszystko dosyć twarde i bardzo źle dają się domyć, także em, nie mówię, że nie kupię, aczkolwiek no, mam jakieś tam inne gąbeczki, które używam. Na przykład mam, aktualnie używam trzech z Wibo, uwielbiam je. Też już je długo mam, jedna już jest e, trochę zmęczona życiem, więc pewnie też niebawem powędruje do Denka. No i moi drodzy, to by było wszystko. Słuchajcie, nagadałam się, gardło mnie boli, mam sucho w gardle. Natomiast sami musicie przyznać, że tych produktów na kilka miesięcy było naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. I cieszę się, jestem dumna, że tyle udało mi się zużyć, bo to znaczy, że mam kolorówkę, którą zużywam, a nie używam, także no, e, no po prostu jestem z siebie dumna, tak skromnie mówiąc. <laughs> No okej, okay, kochani, słuchajcie, e, kończy mi się miejsce na karcie z tego, co widzę, także będę się teraz z wami żegnać. Niebawem zamierzam e, podliczyć kolorówkę, którą zbierałam, słuchajcie, od stycznia przez calusieńki rok. Chcę zrobić podsumowanie, podliczenie, powiedzieć wam, jaką sumę, za jaką sumę zużyłam produkty wszystkie razem wzięte. Więc no, sama jestem niesamowicie ciekawa. Mam nadzieję, że będziecie z miłą chęcią oglądać taki filmik. A teraz żegnam się z wami. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa!